W świecie drapieżników i ich ofiar każdy ruch może decydować o przeżyciu. Niektóre zwierzęta polują z mistrzowską precyzją, inne uciekają, wykorzystując spryt, zwinność czy nagłe wybuchy prędkości. W tej subtelnej grze życia jedna cecha wydaje się kluczowa – szybkość. To ona pozwala zarówno myśliwym, jak i ich ofiarom zyskać przewagę w wielu sytuacjach, pod warunkiem, że zachowują zimną krew. Dziś wyruszymy w podróż po siedmiu kontynentach, aby poznać najszybsze zwierzęta lądowe naszej planety. I zanim napiszesz, przecież każdy wie, że to gepard, daj mi chwilę, bo w tym odcinku nie chodzi tylko o rekordy, ale o to, jak różne kontynenty tworzą własnych mistrzów prędkości. A mogę się założyć, że nie wiesz, jakie zwierzę jest najszybsze w Europie. Skupimy się wyłącznie na gatunkach poruszających się po ziemi. Ptaki w locie pozostawimy na inną opowieść, a naszą przygodę zaczniemy w miejscu surowym i nieprzyjemnym – na Antarktydzie. Antarktyda. Ten lodowy kontynent jest niemal pozbawiony lądowych zwierząt. Choć trudno nazwać je pełnoprawnymi mieszkańcami lądu, nie możemy pominąć pingwinów, uroczych i nieporadnych na śniegu, lecz mistrzów pod wodą. Poruszają się w dwóch charakterystycznych stylach: kaczkowato, krok za krokiem, lub ślizgając się na brzuchu, jakby po naturalnych sankach. Największe z nich, pingwiny cesarskie, mimo swojej masy i majestatu, osiągają na lodzie zaledwie około dwa i pół kilometra na godzinę. Ich krótkie, zdecydowane kroki pozwalają im poruszać się skutecznie po lodzie, ale przy konieczności nagłej ucieczki mogą chwilowo przyspieszyć, choć nadal pozostają powolne w porównaniu z lądowymi mieszkańcami innych kontynentów. W oceanie sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Tam pingwin rozwija zawrotną prędkość do trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę, ale w naszym zestawieniu liczy się wyłącznie to, co dzieje się na lądzie. Tak oto Antarktyda zajmuje ostatnie miejsce, kontynent, który zachwyca pięknem lodowych krajobrazów i niesamowitymi mieszkańcami oceanu, ale na lądzie pozostaje królestwem powolnych kroków i ślizgania się po śniegu. Przenosimy się teraz na półkulę południową, do Australii i szerzej Oceanii. Tu ląd tętni życiem. Choć wciąż brakuje wielkich ssaków, najszybsze zwierzęta lądowe pojawiają się głównie w Australii, a ich ruchy zachwycają i zaskakują. W odległych zakątkach Oceanii świat zwierząt rozwija się w nieco inny sposób niż na innych kontynentach. Tutaj wielkich lądowych ssaków jest niewiele, a wiele wysp zamieszkują jedyne drobne ptaki i gady. W Nowej Zelandii można spotkać imponujące ssaki, jednak żadne z nich nie wyewoluowało naturalnie na tych ziemiach. Nie są prawdziwymi rodzimymi mieszkańcami kontynentu. Australia natomiast kryje prawdziwe tajemnice prędkości. Emu i kazuary olbrzymie, ptaki o masywnych nogach, przemierzają równiny z zadziwiającą zwinnością, osiągając prędkość około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ich ruchy są pełne determinacji i siły, lecz wśród buszu czai się dingo, wytrzymały drapieżnik, którego sprinty potrafią przekroczyć sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pościg staje się subtelną grą taktyki, wytrzymałości i błyskawicznych decyzji. W suchych, skalistych rejonach Australii życie toczy się w innym rytmie. Warany wielkie przecinają piasek i kamienie z prędkością czterdziestu kilometrów w pogoni za innymi jaszczurkami lub uciekającymi ptakami. Każdy ich ruch jest precyzyjny i niemal hipnotyzujący, jak gdyby cały kontynent obserwował ich taniec przetrwania. Lecz jest jedno zwierzę, które najbardziej kojarzy się z Australią. To oczywiście kangury, prawdziwe ikony australijskiej przyrody. Poruszają się w sposób, który wydaje się niemożliwy, spokojnie, krok za krokiem, wspierając się ogonem, który staje się niczym trzecia noga. Ale gdy decydują się na bieg, ziemia drży pod ich potężnymi skokami, a ciało wznosi się i opada w rytmie perfekcyjnej harmonii. Kangur olbrzymi, drugi co do wielkości gatunek, może osiągać aż sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, wyprzedzając wszystkie inne zwierzęta na równinach. Choć Oceania nie jest domem dla rekordzistów prędkości świata, jej mieszkańcy pokazują, że siła, zwinność i przystosowanie do środowiska mogą stworzyć spektakularne widowisko. W każdym skoku, każdym sprincie i każdym pościgu kryje się historia kontynentu, który wciąż zaskakuje swoją dziką naturą. Opuszczamy teraz suche równiny i rozległe pustynie Australii, gdzie kangury, emu i warany pokazują mistrzostwo szybkości i wytrzymałości. Przenosimy się na zupełnie inny kontynent, Amerykę Południową, krainę bujnych lasów deszczowych, rozległych terenów podmokłych i otwartych trawiastych równin. Tutaj również znajdziemy zwierzęta, które potrafią poruszać się z zadziwiającą prędkością, choć w wielu miejscach ich taktyka ucieczki różni się od australijskich mistrzów sprintu. Ameryka Południowa, podobnie jak Oceania, kryje w sobie kilka niezwykle szybkich stworzeń. Jednym z nich jest nandu szary, ptak imponujący swoją prędkością, która pozwala mu skutecznie unikać większych drapieżników. W lasach deszczowych i na terenach podmokłych wiele zwierząt nie polega na biegu. Gęsta roślinność i błotniste tereny sprawiają, że cicha, skryta wędrówka często bywa bardziej efektywna niż otwarta ucieczka. Jednak nawet w takich środowiskach zdarzają się mistrzowie szybkości. Jaguar, największy kot Ameryki Południowej, potrafi w krótkim sprincie osiągnąć około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, skutecznie polując wśród gęstych traw i trzcinowisk. Inne zwierzęta, takie jak kapibary, choć na lądzie wydają się powolne, w wodzie z łatwością pozostawiają człowieka w tyle. Na otwartych równinach i suchych pustyniach kontynentu guanako pokazuje swoje prawdziwe możliwości. Te szybkie i zwinne ssaki muszą liczyć tylko na siebie. Brak kryjówek zmusza je do polegania na galopie, który w pełnym biegu osiąga nawet sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale ich prędkość nie zawsze wystarcza. Naturalnym wrogiem guanako jest puma, która w przeciwieństwie do wytrzymałych drapieżników poluje krótkimi, gwałtownymi zrywami, osiągając przy tym do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Ta rywalizacja między ofiarą a drapieżnikiem wyjaśnia, dlaczego zarówno guanako, jak i pumy przetrwały i rozpowszechniły się po kontynencie. To właśnie ich zwinność i umiejętność szybkich zrywów umieszczają Amerykę Południową na piątym miejscu w naszym zestawieniu najszybszych zwierząt lądowych. Opuszczając rozległe równiny i wilgotne lasy deszczowe Ameryki Południowej, przenosimy się na drugi koniec Atlantyku. Tutaj, w sercu Europy, krajobraz zmienia się diametralnie. Tropikalną dżunglę zastępują gęste lasy liściaste, bezkresne łąki i chłodne bagna. Choć fauna tego kontynentu wydaje się mniej egzotyczna, jej mieszkańcy również skrywają niezwykłe umiejętności. Niektóre z nich mogą zaskakiwać szybkością, której nikt nie spodziewałby się po tak dobrze znanych zwierzętach. Europa to kraina, w której szybkość nie zawsze idzie w parze z wyglądem zwierzęcia. Choć wiele jej mieszkańców nie sprawia wrażenia sprinterów, w chwilach zagrożenia potrafią zadziwić. Wśród kopytnych prym wiedzie sarna, lekka i zwinna. Osiąga prędkość dochodzącą do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeszcze bardziej zaskakuje jednak potężny łoś. Ten prawdziwy olbrzym europejskich lasów. Mimo swojej masywnej postury potrafi poruszyć się niemal równie szybko jak sarna. Długie nogi niosą go pewnie zarówno przez gęstwinę, jak i przez grząskie, bagniste tereny, tam gdzie inne zwierzęta szybko tracą siły. Drapieżniki Europy również potrafią zaskoczyć swoją dynamiką. Wilki, słynące z wytrwałości, potrafią przyspieszać do imponujących prędkości, gdy nadarzy się okazja do ataku. Jeszcze bardziej zadziwia niedźwiedź brunatny, zwierzę ogromne, ciężkie, które na pierwszy rzut oka zdaje się niezgrabne. Tymczasem w biegu potrafi dorównać wilkom, a człowieka prześcignie bez najmniejszego wysiłku. To właśnie dlatego ucieczka podczas spotkania z niedźwiedziem jest tak ryzykowna. Jego instynkt może uznać to za zachowanie typowe dla ofiary. Największym sprinterem kontynentu okazuje się jednak ktoś zupełnie inny. Zając szarak, choć często niedoceniany, jest prawdziwym mistrzem szybkości. To największy gatunek zająca na świecie, a jego ciało, smukłe, sprężyste i silne, zostało stworzone do biegu. Zamieszkuje otwarte pola i łąki, gdzie łatwo go wypatrzeć, ale gdy zagrożenie staje się zbyt bliskie, zając w jednej chwili eksploduje energią. Rusza w chaotycznym, zygzakowatym biegu, osiągając nawet osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i potrafiąc utrzymać to tempo na dłuższych odcinkach. To sprawia, że złapanie go jest niezwykle trudne. Szanse mają jedynie drapieżniki atakujące z zaskoczenia lub z powietrza. Dzięki takiej strategii przetrwania zając szarak rozpowszechnił się w wielu regionach świata, często stając się gatunkiem inwazyjnym. To właśnie on nadaje Europie miano czwartego kontynentu w globalnym rankingu szybkości zwierząt lądowych. Z kontynentu pełnego gęstych lasów i bagien Europy przenosimy się znów za Atlantyk. Wkraczamy do Ameryki Północnej, gdzie krajobraz jest jeszcze bardziej zróżnicowany. Od arktycznej tundry przez rozległe prerie, aż po górskie pasma i suche pustynie. Tutaj zwierzęta musiały wykształcić niezwykłe zdolności, by przetrwać. W świecie, w którym przestrzeń zdaje się nie mieć końca, szybkość staje się jedną z najważniejszych broni w walce o życie.
Ameryka Północna dzieli wiele gatunków zarówno z Ameryką Południową, jak i z Europą, dlatego część jej mieszkańców już dobrze znamy. Jednak tutejsza fauna kryje również własnych mistrzów szybkości. Niedźwiedź czarny, mniejszy kuzyn potężnego niedźwiedzia brunatnego, potrafi poruszyć się z zaskakującą sprawnością, choć ustępuje mu siłą i tempem. Z kolei wół piżmowy, pozornie ciężki i ospały, potrafi wystrzelić do biegu z niezwykłą energią, zadziwiając swoją zwinnością na surowych arktycznych równinach. Największe wrażenie robi jednak zwierzę, które nie ma dziś realnego zagrożenia, jeśli chodzi o prędkość. Widłoróg, często mylnie nazywany amerykańską antylopą, jest zupełnie odrębnym gatunkiem, przedstawicielem własnej rodziny, która nie ma żadnych innych żyjących członków. Jego najbliżsi krewni to żyrafy i okapi z odległej Afryki, lecz widłoróg prowadzi życie całkowicie odmienne od nich. Ten niezwykły ssak jest jednym z najszybszych zwierząt lądowych na Ziemi, osiągając prędkość blisko osiemdziesięciu dziewięciu kilometrów na godzinę. Co ciekawe, w dzisiejszym ekosystemie nie istnieje drapieżnik, który mógłby mu dorównać. Jego nadzwyczajna szybkość jest pamiątką po czasach, gdy na tych terenach żyły wymarłe już gepardy amerykańskie, smukłe, wyspecjalizowane koty, które prawdopodobnie zmuszały widłorogi do ekstremalnych pościgów. Ostatnie z nich zniknęły około szesnaście tysięcy lat temu, a widłoróg pozostał samotnym sprinterem prerii, zachowując zdolność, która dziś wydaje się niemal nadmiarowa. Historia widłoroga pokazuje, że na otwartych równinach i pustynnych obrzeżach prędkość to najlepsza forma obrony. To ona decyduje o przetrwaniu, a w przypadku Ameryki Północnej czyni ten kontynent trzecim na świecie w wyścigu o najszybsze zwierzę. Szkoda tylko, że prawdziwej prędkości dawnych gepardów amerykańskich nigdy już nie poznamy. Opuszczając rozległe prerie i górskie krainy Ameryki Północnej, przenosimy się teraz na drugi koniec świata, do ogromnej i różnorodnej Azji. To największy kontynent naszej planety, gdzie mroźne pustkowie Syberii spotykają się z tropikalnymi dżunglami Azji Południowo-Wschodniej, a bezkresne stepy przechodzą w wysokie himalajskie szczyty. W tak odmiennej scenerii wykształciły się jedne z najbardziej niezwykłych i zaskakująco szybkich zwierząt lądowych na Ziemi. Choć można by twierdzić, że dwa ostatnie kontynenty zasługują na równorzędne pierwsze miejsce pod względem szybkości zwierząt, pozwólmy sobie na drobną kontrowersję i najpierw skierujmy wzrok ku Azji. To rozległy kontynent, gdzie każdy krajobraz, od mroźnych stepów Syberii po gorące równiny indyjskie, kształtuje życie w unikalny sposób. Podróżując po tej ziemi trudno wymienić wszystkie szybkie stworzenia, lecz kilka z nich zasługuje na szczególne wyróżnienie. Przemierzając azjatyckie stepy, napotkamy na antylopę saiga, której niemal prehistoryczny wygląd skrywa niezwykłe przystosowanie. Jej charakterystyczna, duża trąba ogrzewa zimne powietrze, zanim dotrze do płuc, pozwalając jej poruszać się z zawrotną prędkością siedemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, nie tracąc przy tym wytrzymałości. W podobnych rejonach spotkać można także konia przewalskiego, który mimo masywnej sylwetki potrafi galopować z prędkością około siedemdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę.
Jeszcze szybsza jest antylopa indyjska, najszybszy z azjatyckich gatunków osiągających około osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W jej otoczeniu czai się wiele drapieżników, od zręcznych psowatych jak cyjon rudy czy wilk indyjski, po potężne koty. Większość azjatyckich kotów, od lamparta śnieżnego po tygrysa, polega przede wszystkim na cichym skradaniu się i sile skoku, a nie na długich sprintach. Ich krótkie zrywy osiągają około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, wystarczając, by złapać nieostrożną ofiarę. Jednak największym mistrzem szybkości w Azji, a zarazem jednym z najszybszych zwierząt lądowych na świecie jest gepard azjatycki. Obecnie w stanie dzikim przetrwało ich mniej więcej około pięćdziesięciu, głównie w Iranie, a niewielka populacja w Indiach pochodzi z projektów reintrodukcji. Oddzielone od gepardów afrykańskich prawdopodobnie między trzydzieści dwa tysiące a sześćdziesiąt siedem tysięcy lat temu, zachowały te same zdumiewające zdolności. Potrafią rozpędzić się nawet do stu pięciu kilometrów na godzinę, choć niektóre źródła podają wartości rzędu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Ta niesamowita prędkość, wynikająca z milionów lat ewolucji, pozwala im przetrwać w środowisku, gdzie liczba ofiar i teren wymagają zarówno zwinności, jak i wytrzymałości. Choć Azja ustępuje nieco pod względem liczby ekstremalnie szybkich gatunków, jej rozległe stepy, pustynie i góry dają schronienie niezwykle sprawnym zwierzętom, które w wyścigu z drapieżnikami pozostają mistrzami kunsztu przetrwania. Z Azji, kontynentu, gdzie szybkość i wytrzymałość decydują o przetrwaniu w zróżnicowanych ekosystemach, przenosimy się teraz na południe, do Afryki, gdzie otwarte równiny sawann i rozległe pustynie stwarzają zupełnie inne wyzwania dla szybkich stworzeń. Tutaj zwinność, spryt i błyskawiczne zrywy często decydują o życiu lub śmierci. Afrykańskie krajobrazy są areną, na której rywalizują najszybsze zwierzęta świata, a prędkość stała się kluczem do zdobycia pożywienia i uniknięcia drapieżników. Podobnie jak w Azji, także w Afryce roślinożercy i drapieżniki wykazują niezwykłe przystosowanie do biegu po otwartych terenach. Każdy z nich jest świadectwem ewolucyjnego wyścigu, w którym metry na sekundę mogą decydować o przetrwaniu całego gatunku. W tym krajobrazie pełnym słońca i cienia dowiemy się, które zwierzęta Afryki zasługują na miano mistrzów prędkości. Na równinach i sawannach poruszają się setki ssaków kopytnych, które zachwycają swoją zwinnością. Wśród nich wyróżnia się na przykład gazela Thomsona lub gnu oraz majestatyczne kudu. Każdy z nich wyposażony w naturalne silniki do osiągania niezwykłych prędkości, przystosowane do ucieczki przed drapieżnikami. Ale szybkie nie są tylko ssaki. Na otwartych terenach królują również ptaki, strusie, osiągające prędkość aż siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, co czyni go najszybszym ptakiem lądowym. Nie tylko lekkie zwierzęta potrafią zaskoczyć prędkością. Nawet wielkie i masywne ssaki, takie jak hipopotamy, potrafią rozpędzić się do około trzydziestu kilometrów na godzinę, a nosorożce czarne do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, co przy zetknięciu z człowiekiem wydaje się niemal niewiarygodne. Ta liczna grupa szybkich roślinożerców wymaga obecności równie sprawnych drapieżników. Afrykańskie koty, psowate i inne drapieżniki lądowe muszą być nie tylko szybkie, ale też wytrzymałe, by utrzymać się przy życiu w tej dynamicznej sieci przetrwania.
Najbardziej znanym i zarazem najszybszym jest oczywiście gepard, mistrz sprintu w świecie ssaków, osiągający do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Jego lekka budowa pozwala mu polować na najszybsze kopytne, choć oznacza to też, że często dzieli się swoimi zdobyczami z innymi drapieżnikami jak hieny. Afryka jest miejscem, gdzie prędkość stała się kluczem do przetrwania, zarówno dla drapieżników, jak i ich ofiar. Obserwując ten kontynent, łatwo dostrzec, jak bardzo człowiek wydaje się powolny w porównaniu z naturalnym światem pełnym błyskawicznych ruchów i niezwykłej zręczności. Wraz z opuszczeniem afrykańskich sawann kończymy naszą podróż przez kontynenty. Wyprawę, w której prędkość okazała się jedynie jednym z wielu języków natury. Każde zwierzę, niezależnie od miejsca zamieszkania, wykształciło własny sposób na życie. Jedne polegają na błyskawicznych zrywach, inne na wytrzymałości, a niektóre, jak mieszkańcy Antarktydy, na sprycie i cierpliwości. Prędkość nie jest tu trofeum ani celem samym w sobie, to narzędzie przetrwania, rezultat milionów lat ewolucji, nieustannej rywalizacji i doskonałego dostosowania do środowiska. W świecie, gdzie granica między życiem a śmiercią bywa niezwykle cienka, liczy się nie tylko to, jak szybko potrafisz biec, lecz także kiedy ruszysz, gdzie skręcisz i jak dobrze potrafisz czytać krajobraz. Każdy kontynent ma swoich mistrzów, od powolnych kroczących pingwinów, przez sprężyste kangury, po widłoroga, który biegnie po preriach jak wspomnienie dawnych czasów. A na szczycie tej drabiny stoi Afryka, kraina, w której prędkość stała się sztuką, a życie rozgrywa się w rytmie błyskawicznych decyzji. Jednak niezależnie od tego, gdzie spojrzymy, jedno pozostaje niezmienne. W naturze nie ma zwycięzców ani przegranych. Każde zwierzę jest mistrzem swojej własnej ścieżki, przystosowanym, doskonałym, unikalnym. W tej wielkiej koronie prędkości najważniejsze nie jest to, kto biegnie najszybciej, lecz to, jak niezwykle różnorodna potrafi być sama natura. To wszystko, co miałem wam do powiedzenia w tym odcinku. Jeśli się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do subskrybowania kanału po więcej treści o zwierzętach. Do następnego razu.